Myślę, że jest ogromna różnica między byciem zajętym a byciem efektywnym. Pierwszy punkt na dzisiaj. Jedziemy obejrzeć biuro. Taką wielką paczkę. Odpakujmy. Cześć moi drodzy, z tej strony Łukasz Citków. Witam Was w kolejnym filmie na tym kanale i słuchajcie, chciałbym, żeby ten film był trochę inny niż te wszystkie, które na moim kanale do tej pory mogliście oglądać. Chciałbym, żeby ten film był trochę takim vlogiem, tak to nazwijmy. Nie będę ściemniał, że pytaliście mnie o to, jak wygląda mój dzień. Nie, nikt mnie o to nie pytał, ale po prostu pomyślałem, że chciałbym wprowadzić taki format, bo ja po prostu lubię oglądać tego typu formaty. Więc pomyślałem, że chciałbym pokazać Wam, jak wygląda, może nawet nie dzień, a bardziej tydzień, albo jakiś po prostu okres czasu pracy dewelopera, czy mojej pracy, pokazać Wam, czym się zajmuję. Nie tylko o nieruchomościach tutaj będzie, bo mam też parę firm, parę biznesów, projektów w innych branżach, więc będę chciał na pewno zrobić jeden taki film, który to pokaże i zainauguruje taką serię. Ale właśnie, jeżeli to się przyjmie, jeżeli będziecie chcieli to oglądać, jeżeli ja się będę z tym dobrze czuł, no to zróbmy z tego jakąś dłuższą serię, w której pokażę Wam nie tylko takie rzeczy typu siedzę przed komputerem i pracuję, tak, ale pokażę Wam też moje budowy, które są rozpoczęte, moje spotkania, to co robię po prostu na co dzień. Myślę, że to może być ciekawe. Przynajmniej dla mnie jest ciekawe oglądanie, podglądanie trochę życia innych. Bardzo lubię, kiedy jem obiad, odpalić sobie coś takiego do oglądania, więc chodźcie ze mną, pokażę Wam trochę zza kulis, jak wygląda praca przy projektach deweloperskich. Co ciekawe, myślę, że będzie tutaj dużo mniej aspektów związanych z budownictwem i tego typu rzeczy, a bardziej będzie jeżdżenie po mieście, spotykanie się z ludźmi, siedzenie przy komputerze i tego typu rzeczy. Ale dobra, to po kolei. Mamy teraz końcówkę stycznia. Myślę, że zbierzemy trochę materiału tak z dwóch tygodni, złożymy w całość i zobaczymy, co wyjdzie. Yy, dobra, moi drodzy, to ruszamy. Pierwszy punkt na dzisiaj. Jedziemy obejrzeć biuro. Szukamy nowego biura, szukamy biura, w którym będziemy mogli przeprowadzać warsztaty. O samej idei warsztatów, o tym, czym one są, czego się można nauczyć, pewnie też będę Wam jeszcze dużo opowiadał. Tutaj tylko w skrócie powiem, że pomyśleliśmy, że skoro jest to coś, co robimy regularnie, no to żeby zoptymalizować sobie koszty, no to może lepiej nie wynajmować co w sumie teraz to już co dwa tygodnie sali konferencyjnej w jakimś centrum konferencyjnym, tylko po prostu zrobić sobie taką naszą własną wewnętrzną salkę konferencyjną. Więc szukamy biura, które no oprócz oczywiście pomieszczeń biurowych pozwoli nam na taką salkę. Też z racji rozwoju właśnie kanału na YouTubie i w ogóle działań w mediach społecznościowych tworzymy też nasze studio do nagrań, ale o tym wszystkim będę Wam opowiadał. Dobra, zaczynamy, moi drodzy, od warszawskiego Mordoru, pewnie kojarzycie. Zagłębie biurowe, tam jest najwięcej ofert. Jedziemy obejrzeć konkretne, fajne biuro. Powiem szczerze, już chciałbym, chciałbym, żeby nam się udało je wynająć, bo już męczymy ten temat dość długo. Nie ma nic takiego, co by spełniało nasze oczekiwania, no ale zobaczmy, co się dzisiaj wydarzy. Dobra, jedziemy.
Dobra, jestem już po prezentacji. No to biuro nie będzie naszym nowym biurem. Niestety nie spełnia do końca naszych potrzeb, tych, które mamy teraz. No a na ten moment jestem w naszym starym biurze, z którego właśnie już niedługo będziemy się wyprowadzać. Także cały czas szukamy. Mam nadzieję, że nie zostaniemy na lodzie z tymi wszystkimi rzeczami, które tu widzicie. No i co, moi drodzy, słuchajcie, chciałbym parę słów powiedzieć o tym, czym będzie ta seria, już teraz tak trochę głębiej, trochę bardziej. Chciałbym przede wszystkim w tych odcinkach pokazać Wam no, mój dzień pracy, tak jak już wspomniałem. Wydaje mi się, że to będzie interesujące, bo mm, to są takie rzeczy, to o czym będę chciał opowiadać, jakie ja sam chciałem wiedzieć, kiedy zaczynałem swoje pierwsze firmy, pierwsze biznesy, pierwsze projekty. Będę chciał Wam poopowiadać, w jaki sposób ja współpracuję z inwestorami, skąd tych inwestorów biorę, ale będę chciał, żeby to przyjęło taką formę, że ja po prostu będę robił to, co na co dzień robię, a przy okazji będę opowiadał Wam ciekawe historie. Mam nadzieję, że ciekawe, i zatrzymywał się i zwracał uwagę na pewne elementy tych historii, to, co było przełomowe. I chciałbym, żeby te vlogi, tak, no chyba tak to się nazywa, miały taką formę całkowicie szczerą. To znaczy, mm, chciałbym nie ściemniać, nie owijać w bawełnę, tylko mówić o wszystkich tych rzeczach, które nie zawsze były ok. No przede wszystkim błędach, które popełniłem, które kosztowały kasę, czas, emocje, dlaczego one się wydarzyły, jak je rozwiązałem, jakie one miały efekty, jakie mają efekty dzisiaj, w tym, co robię dzisiaj, w jaki sposób to wszystko się rozwijało i dokąd to wszystko tak naprawdę zmierza, tak? W jaki sposób to ewoluuje, to znaczy, że ja robię jakieś założenie, takie jak na przykład o tutaj, jak widzicie, jak sobie rozpisuję i chcę Wam pokazać, w jaki sposób planuję i co z tego wychodzi, tak? Bo zawsze wychodzi coś innego niż to, jaka była pierwotna koncepcja. Więc mm, chcę, żebyście byli takim moim towarzyszem w tej podróży, jakiej jest, jaką są projekty, jakim jest biznes. A zanim kolejna część, no to jeszcze chcę Wam pokazać jedną rzecz. Taką wielką paczkę odpakujmy i już Wam pokazuję, co jest w środku. Dobra, faza pierwsza za nami. Już się pewnie domyślacie, co to jest. Yy, dobra, rozbierzmy to do końca i zaraz Wam pokażę efekt końcowy. No i jest. Moi drodzy, tu mamy nowe, tu mamy stare. Yy, to nowe jest oczywiście świecące, tylko jeszcze nie podłączyłem i to jeszcze nie jest efekt końcowy, bo jeszcze jest folia, którą jak zerwiemy, to myślę, że dopiero zobaczymy, jak to fajnie wygląda. To jest, moi drodzy, logo, które zawiśnie w naszym studiu nagraniowym, które już niedługo zbudujemy. Mamy kaski, kamizelki, które są dla naszych klubowiczów, członków klubu deweloperów. Już niedługo wybieramy się na budowę do jednego z klubowiczów, gdzie będziemy sobie ją zwiedzać, oglądać i po prostu podpatrywać fajne rozwiązania. O klubie też Wam będę dużo opowiadał, ale to pewnie w jakimś tam kolejnym odcinku. Czym jest klub, jaka jest idea, intencja, sens i cel istnienia tego klubu. To wszystko z ogromną przyjemnością Wam opowiem. Ale wróćmy jeszcze do tego logo na chwilę. Moi drodzy, to logo zawiśnie w naszym studiu nagraniowym, które właśnie Mamy w najbliższym, najbliższym czasie w planach zbudować, dlatego właśnie też szukamy powierzchni biurowej, gdzie jednym z pomieszczeń będzie takie mm, studio, ponieważ ja sam zorientowałem się ostatnio, jak ogromny potencjał drzemie właśnie w rozwoju kanału na YouTubie i chcemy w tę stronę iść. Dlatego jeżeli znacie fajnych ludzi, których można byłoby zaprosić do programu, chyba tak mogę to określić, to dajcie znać, bo będzie, będą przeróżne formaty. Będzie taki format jak ten. No właśnie, po to też do Was gadam, ponieważ chcemy rozwijać kanał na YouTubie, zarówno w takiej, w takiej formie, ale też w formie na przykład wywiadów. Myślę, że już niedługo pokażę Wam, jak takie studio zbudować, bo mamy już od tego specjalistów. No i co? I wszystkie te kulisy tego typu działań będę Wam pokazywał. Dobrze, moi drodzy, jest godzina dwudziesta pierwsza jedenaście. Ja właśnie skończyłem przed chwilą, zakończyłem live'a Q and A. Zapomniałem Wam pokazać, jak to wygląda. Nie mam jeszcze takiego nawyku odpalania, nagrywania przy każdej okazji. Myślę, że nagram kilka takich vlogów i pewnie za chwilę już taki nawyk będę miał. Zakończyłem live Q and A i siadam do pracy. Mimo tego, że jest dwudziesta pierwsza dziesięć, chciałbym jeszcze poodpisywać na maile z całego dnia, zobaczyć, co tam na tej mojej skrzynce się podziało dzisiaj. Myślę, że zajmie mi to około godzinkę. Ja zdecydowanie bardziej wolę pracować właśnie w takim trybie, gdzie... Czekajcie, bo coś mi się przypala. Dobra, jestem. Faktycznie przypalało się. Zdecydowanie bardziej wolę pracować w takim trybie, gdzie siadam sobie do maili wieczorem i odpisuję na wszystkie maile z całego dnia, żeby właśnie w trakcie dnia nie być w takim trybie reaktywnym, gdzie wszystko mnie rozprasza, tylko albo pracuję sobie w takiej, nazwijmy to, z taką pracą koncepcyjną, gdzie obmyślam, wymyślam, a kiedy już moja kreatywność jest na nieco mniejszym poziomie, na nieco niższym poziomie, to właśnie na luzie sobie pracuję nad mailami, gdzie już nic mnie nie goni, gdzie nikt mi nie przeszkadza, e, odpisuję. No i lubię tą świadomość, że okej, wszystko jest załatwione i wszyscy ci odbiorcy sobie rano, e, jak siądą do swoich komputerów, to będą mieli odpowiedzi. A swoją drogą właśnie tego typu praca, praca o tej godzinie, czyli późnej godzinie, pozwala mi też być w takim, no właśnie, chyba trybie życia, trybie dnia, który najbardziej mi odpowiada, czyli wstaję sobie o dziewiątej, dziewiątej trzydzieści, w zależności jak mi tam wyjdzie. Nie jestem w stanie wstawać o siódmej trzydzieści, a już tym bardziej tak jak są te wszystkie tam piąta pięćdziesiąt pięć, inne takie rzeczy. Absolutnie nie. Ja jestem nawet nie to, że obojętny, ale wręcz jestem chyba przeciwnikiem takiego bardzo mocnego ciśnięcia na zasadzie musisz wstać o piątej, wziąć zimny prysznic, zjeść śniadanie, to takie właśnie najbardziej niedobre, jakie się da. Nie, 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 absolutnie nie. Ja raczej wolę wstać o dziewiątej trzydzieści, nie biorę zimnego prysznica, <laughs> biorę normalny prysznic, jem śniadanie jak mam ochotę, czasem ono jest na słodko i czasem nie jest do końca zdrowe, piję kawę i obiad jem o siedemnastej i, i tak jest okej.
Więc ja będę chciał właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, mówić szczerze, jak jest, a nie przedstawiać idealny obraz, który nie istnieje. Bardzo chętnie się do tego wszystkiego przyznam, bo wydaje mi się, że jest duża grupa osób, która właśnie tak by chciała, czyli właśnie na luzie, ale żyje pod jakąś taką presją tego, że trzeba być idealnym, chodzić na siłkę codziennie i właśnie codziennie się zdrowo odżywiać, pracować po szesnaście godzin. Myślę, że jest ogromna różnica między byciem zajętym a byciem efektywnym. Wydaje mi się, że ja już dzisiaj w końcu jestem bardziej efektywny niż zajęty, ale pewnie i tak jest wiele do poprawy. Ale o tym też wszystkim będzie w kolejnych częściach, odcinkach, o tym, jak układać swoją strukturę w firmie, jak to właśnie robić, żeby, no żeby nie być po prostu zajętym, tylko być efektywnym, pracując mało godzin, wstając o dziesiątej, no bo i tak finalnie na końcu liczy się po prostu zrealizowane zadanie, a nawet nie zrealizowane zadanie, tylko liczy się kasa na koncie, tak? Bo mogę pracować piętnaście minut dziennie, to jest ok, jeżeli mam kasę na koncie, a mogę pracować szesnaście godzin dziennie i to jest nie okej, jeżeli coś nie działa i tej kasy na koncie nie ma. Przerabiałem jedno i drugie, <laughs> więc myślę, że będę mógł powiedzieć. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, ja już w wersji takiej bardziej domowej siadam do maili i pewnie słyszymy się jutro. Dzięki, cześć. Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy sobotę, dzisiaj nie będzie pracy, dzisiaj jest uczelnia. I mimo tego, że już swoje lata studenckie mam dawno za sobą, no może nie aż tak dawno, to no właśnie, dziesięć lat temu nie ukończyłem swoich studiów, nie jestem magistrem, ponieważ zamiast pisać pracę magisterską wolałem leżeć na plaży. W czasie swoich studiów byłem dwukrotnie na wymianie w ramach programu Erasmus. Pół roku byłem w Turcji, pół roku byłem w Chorwacji. No i niestety nie nadrobiłem zaległości tych różnic programowych i absolutnie tego nie żałuję. Gdybym mógł cofnąć czas, to bym niczego nie zmienił. Znowu bym pojechał na Erasmusa i nie napisałbym pracy magisterskiej, no bo jednak tego typu doświadczenie jest dużo bardziej warte, nawet z perspektywy czasu, dużo cenniejsze niż pisanie jakiejś pracy magisterskiej. Ale postanowiłem, że chciałbym jednak tym magistrem być, albo nawet nie, to nawet nie o to chodzi, że po prostu chciałbym się czegoś fajnego nauczyć, mieć jakieś właśnie nowe doświadczenie. No i zapisałem się na studia, tym razem niestacjonarne, no bo już nie dałbym rady studiować dziennie. Także studiuję, już w sumie kończę tak naprawdę, bo mamy trzeci semestr studiów drugiego stopnia, tak? Czyli w czerwcu tego roku mam nadzieję, że się już obronię. I dlaczego o tym mówię? Mówię o tym, bo to, co robię na co dzień, czyli realizacja projektów deweloperskich głównie przy współpracy z inwestorami, no to jest coś takiego, co, no co jest moim takim core biznesem. I studiuję ekonomię, już nie wiem, czy to powiedziałem, czy nie, w ramach której będę pisał pracę magisterską na temat właśnie modeli, konstrukcji, schematów, współpracy z inwestorami przy finansowaniu spółek, a mówiąc konkretniej, opisując konkretne case study na przykładzie realizacji projektów deweloperskich, ponieważ to jest coś, co uważam, że dało mi najwięcej w biznesie. Umiejętność współpracy z inwestorami, umiejętność składania tym inwestorom ofert, przekonywania ich do tego i to jest coś takiego, co, co właśnie powoduje, że biznesy rosną, nie? No nic oczywistego nie, nie mówię teraz, ale to jest właśnie taki element, który gdyby ktoś mnie zapytał, na czym powinien się skoncentrować, to ja bym właśnie powiedział, że Na tym, żeby nauczyć się zdobywać kasę, która posłuży jako paliwo dla biznesu. I o tym też będę chciał więcej Wam mówić. Pokażę Wam projekty, pokażę, jak w ramach tych projektów pozyskiwałem inwestorów, co się udało z tym zrobić, no i dlaczego to jest tak istotne. Dobra, moi drodzy, mamy sobotę, ja jadę i widzimy się później.